Witam w ten piękny dzień. Dzisiaj wróżba dla Ciebie. Trzeba dobrze potasować karty i zobaczymy, co dziś los przyniósł. O, czuję, że to będzie dobra wróżba. Przekładamy i rozkładamy. Tradycyjnie krzyż celtycki. 7, 8, 9, 10. I patrzymy, co tutaj <clears throat> ciekawego. W samym środku jest kobieta, królowa denarów. Jest to przedostatnia karta stali. No, ona oznacza kobietę, która jest pewna swojej wartości. No, nie ma problemów z finansami na pewno, czyli jest ktoś dumny z siebie, zadowolony. Obok nie jest sześć buław. Sześć buław oznacza zwycięstwo, wygraną. Te karty przedstawiają wojsko, które wraca ze zwycięskiej bitwy z jakimś sukcesem, z pełną radością. Tutaj to samo centrum oznacza kobietę, która coś wygrała, która osiągnęła sukces, która osiągnęła jakiś sukces w karierze, coś się właśnie realizuje, jest wygrana. Tutaj zaraz dalej jest księżyc, czyli księżyc oznacza marzenia, złudzenia, takie troszeczkę miękkie rzeczy. W tym układzie on troszeczkę łagodzi. Ten sukces jest, ale jednak ciągle na coś czekamy, ciągle czegoś chcemy, ciągle te marzenia prowadzą nas naprzód, i sprawiają, że ciągle tego sukcesu jest za mało. Chcemy więcej, więcej, więcej. Tu jest karta, która mówi o przyszłości. To jest 9 kielichów, czyli ciągle czegoś brakuje. Coś w przeszłości nie poszło tak, bo tutaj jest, ta karta przedstawia kobietę, która trzyma dziecko. To jest jak na razie to jest taki układ kobiety sukcesu, która jednak, mimo że realizuje się w pełni w takich rzeczach materialnych, zawodowych, to jednak czegoś brakuje. Marzenia ciągną naprzód, ale czego te marzenia dotyczą? No tutaj jest jakiś starszy mężczyzna, być może coś Kiedyś gdzieś zaiskrzyło, ale to ciągle pozostało w sferze przeszłości, a w chwili obecnej no, jest królowa mieczy, czyli tu jest jakieś takie ciężkie podejście do facetów, jakby jest wiara w siebie, ale jednak mężczyzn takie trzymanie na odległość, takie niby się chce, ale jednocześnie jak ktoś podejdzie, spyta, to jest takie ach! I ciągle czegoś szukamy. Co się z tym stanie później? No, nie jest najgorzej, ponieważ tak, trzy buławy mówią o podróży, znaczy tak z definicji, ale to oznacza też, że zaczęcie jakiegoś nowego etapu życia, coś jest oczekiwane, coś jest oczekiwane nowego, mimo że jest tutaj jakiś strach, bo tutaj jest demon, czyli banie się czegoś jakby demonicznego, czegoś, co może nadejść znikąd, ale jest tutaj demon odwrócony, czyli nie ma tutaj jakiegoś niebezpieczeństwa, szczególnie że chroni to wszystko sprawiedliwość, czyli wszystko rozwinie się w dobrym kierunku. Nie, no w ogóle tak, od razu mówiłem, że to będzie dobry układ. Ta ostatnia karta, która mówi o tym, co się stanie, to jest dziesiątka kielichów, która oznacza miłość, czerpanie radości z drugą osobą, może nawet rozmnożenie się. Tak podchodząc do meritum, czyli jest tutaj, jeszcze raz powtórzymy, silna kobieta, która osiągnęła sukces, ten księżyc sprawia, że ciągle tęskni za marzeniami, mimo że jest ostra w stosunku do facetów, to powinno pójść w stronę takiej uspokojenia się troszeczkę. Być może ta osoba, którą się pozna, z którą będzie ta cała radość, to jest właśnie gdzieś daleko i trzeba będzie podjąć jakąś wyprawę, żeby ją spotkać. To nie musi być wyprawa na drugi koniec świata, to może oznaczać nową knajpę do zwiedzenia. I to powinno zaowocować właśnie dziesiątką kielichów, czyli jakimś nowym związkiem. Dziękuję.